Witam szczególnie serdecznie i gorąco naszych drogich jubilatów.
Po ponad 50 latach wywołuje zapewne różne skojarzenia i wspomnienia. Być może są to migawki z uroczystości rozdania dyplomów w 1970 roku. Być może jakiś szczególnie uciążliwy wykładowca, a być może zapach odczynników dobywający się z laboratoriów chemii analitycznej. Zawód farmaceuty to misja. W odróżnieniu od lekarza spogląda na pacjenta w sposób holistyczny. Dzięki Wam apteka to nie tylko półki z lekami, ale miejsce kształtowania etosu farmaceuty. I za to chciałbym Państwu podziękować najbardziej. Nie jako przedstawiciel Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu, ale jako zwyczajny pacjent.
Pragnę podkreślić wyjątkowość Państwa rocznika. 10 z Państwa uzyskało stopień naukowy doktora nauk farmaceutycznych, następnie jedna osoba stopień doktora habilitowanego i aż 4 panie tytuł profesora. Pani profesor Wanda Berdubowska, pani profesor Wiesława Bylka, pani profesor Jadwiga Jodynis-Libert i pani profesor Maria Rybczyńska.
Przypadło mi w udziale jeszcze przekazanie Państwu serdecznych życzeń, życzeń zdrowia oraz życzeń umiejętności zachowania przyjaźni. Przyjaźni, które są potrzebne w coraz to starszym wieku. Takie życzenia Państwu składa pan profesor Seńczuk, nasz opiekun od trzeciego roku studiów.
Myślę, że dobrym sposobem na wzmacnianie pamięci oprócz stosowania piracetamu czy wyciągu z miłorzębu jest nie tylko wspominanie, ale także przyswajanie sobie nowych faktów, a więc powstawanie engramów nowej pamięci, co może być spełnione podczas spotykania się z innymi absolwentami naszej uczelni.
Z wyrazami głębokiego szacunku w imieniu Zarządu Oddziału Poznańskiego Polskiego Towarzystwa Farmaceutycznego podpisała pani profesor Anna Jelińska.
Tworzyli dla aptekarza architekci, stolarze, snycerzy. Wiele naczyń i sprzętów aptecznych to przecież swoiste dzieła sztuki. Tworzyli dla nas nawet zegarmistrzowie, bo przecież bardzo ważnym i reprezentacyjnym sprzętem w aptece był zegar. Rzadko dla którego z innych zawodów tworzono tak niepowtarzalną kulturę materialną.
51 lat dokładnie minęło od wydarzenia, które miało miejsce 24 października 1970 roku.